Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem skupimy się nieco na pojęciu, jakie użył na nasz obecny niestety mm, niezbyt mądry i e, bardzo niepolski premier. Mm, chodzi o demokrację walczącą. Autorem tego pojęcia był sfrustrowany niemiecki prawnik, konstytucjonalista, pochodzący z mieszanej niemie- burżuazyjnej niemiecko-żydowskiej rodziny, pan Karl Löwenstein. No i to tutaj już powinien nam się palić lampek czerwony, ponieważ facet był prawnikiem. I pan Löwenstein, czego się można spodziewać, był bardzo sfrustrowany, że pewien pan Wąsaty i jego ponagierzy doszli do władzy w trzydziestym trzecim roku. Ale jeszcze bardziej frustrował go fakt pana Löwensteina, że pan Wąsaty i jego ponagierzy doszli do władzy yy, demokratycznie. Adi po prostu wygrał wybory. Zgodnie z demokratycznymi zasadami i zgodnie z wolą ludu skasował demokrację. I tutaj akurat pan Löwenstein płakał nad jego zwycięstwem, tylko jak patrzymy na wybory z trzydziestego drugiego roku, które właśnie, których wyniki zostały ogłoszone i miały następstwa w trzydziestym trzecim w styczniu, to ponad sześćdziesiąt procent obywateli Niemiec zagłosowało wtedy albo na Adiego, albo na jego konkurenta z komunistycznej strony Thälmanna. No to widzimy, że ponad sześćdziesiąt procent Niemców wsparło totalitarne, antydemokratyczne partie. No ale tutaj pan Löwenstein nie był bezstronny, płakał tylko nad zwycięstwem Adiego. No i podczas tego płaczu i frustracji, jak uciekł szybko, akurat udało mu się uciec do Stanów Zjednoczonych, bo miał na tyle kontaktów, że jeszcze mu się udało i statku z nim nie zatrzymano, w przeciwieństwie do wielu jego ziomali później zwłaszcza. To pan Löwenstein płacząc wymyślił coś takiego, że musi być demokracja walcząca. On jeszcze, jak to każdy prawnik, dzieli włos na czworo i wymyślił demokrację opancerzoną, ale jak popatrzymy na pojęcia demokracji walczącej i opancerzonej, chodzi praktycznie o to samo, jak na logikę to się weźmie, więc analiza, analizatorzy problemu, ludzie, którzy to analizują, używają przeważnie pojęcia demokracja walcząca. I o co w tej demokracji, w tym konstrukcie umysłowym pana Löwensteina chodzi? Chodzi tylko o to, że demokracja walcząca to powinna być taka, która nie pozwoli się obalić. Że partie, które, czy stronnictwa, które są antydemokratyczne, po prostu nie wygrają. A nie wygrają dlatego, że policja nawiedzi ich organizacje, policja zaaresztuje ich członków, czy zwyczajnie zgodnie z prawem nagle stworzonym ad hoc w obronie demokracji odbierze im się kasę, czy tak jak przed wojną często złośliwie robiono, jak na przykład odebrano panu Leonowi Degrelowi, jak Christus Rex miał coraz większe poparcie w Belgii, odebrano papier drukarski, nie mogli już drukować swoich gazet.
No i takie tam. Dzisiaj na przykład odcina się od internetu, to jest analog dzisiejszy odebrania papieru drukarskiego. No i właśnie takimi metodami pan Löwenstein chciał bronić demokracji. Tylko teraz jest proste pytanie. Skoro demokracja jest takim systemem, że de- decyduje suweren, czyli lud, czyli powinna też się móc skasować. No ale pan Löwenstein miał oczywiście myślenie prawnicze jeszcze bardzo mocno zideologizowane, że demokracja jest to szczęście ludzkie, do którego ostatecznie dąży ludzkość i nic nie może tego pochodu zatrzymać. Gdyby tak było, że demokracja jest szczęściem ludzkim, do którego dąży ludzkość, nikt by nie chciał tego zatrzymywać. Jeśli da się ją zatrzymać, znaczy, że nie jest ona tym ostatecznym szczęściem. No ale tego już tępa główka pana Löwensteina nie rozumiała. I to pojęcie demokracji walczącej tak sobie oscylowało w tych naukach politycznych jako takie kuriozum bardzo często, dopóki w ostatnich kilkudziesięciu latach, dwudziestu, dwudziestu pięciu, w Unii Europejskiej <clears throat> zaczęli sobie rządzący zdawać sprawę, że już coraz większa część ludności tych ich genderów, imigrantów, zielonych wałów i innych tam dziwac prostowania bananów i innych takich rzeczy, no już ludzie tego raczej nie chcą. Więc należy wprowadzić demokrację walczącą w czyn. I widzimy, jak wygrywają lewacy, wszystko jest dobrze. Jak wygrywają ich przeciwnicy, no to trzeba robić drugą turę wyborów i liczyć te głosy, żeby na pewno oni nie wygrali. Jak dalej wygrywają, no to trzeba jojczyć różnymi cue i nie cue, ich tam ujeżdżać i takie inne rzeczy. No, widzimy wtedy, że demokracja zamienia się w nic innego, jeśli stosujemy w praktyce chociażby część założeń pana Löwensteina, bo nawet nie wszystkie, demokracja zamienia się w demokraturę, czyli w demokratyczną dyktaturę. I tyle jest e, do powiedzenia, jeśli chodzi o demokrację walczącą. Jeszcze tylko jedno chciałbym zauważyć, bo się trochę rozgadałem, że jak oddamy prawnikom możliwość decydowania o naszym życiu, to mamy kompletny galimatias. To nie tylko pan Löwenstein jest tego przykładem, ale prawnicy anglosascy, którzy po drugiej wojnie światowej ułożyli tak prawo stosunków międzynarodowych, że ten, kto komu wojnę wypowie, nawet jeśli jest się napadniętym i wypowie się wojnę temu, który napadł, to jest od razu winny wszystkiemu ten, który wypowiedział wojnę. <laughs> Więc nikt nikomu obecnie wojny nie wypowiada. Kasus to, co mamy za wschodnią granicą. I jeszcze jest jedno następstwo, że kiedy yy, Rosjanie zintensyfikowali działania w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego yy, z Ukraińcami, to nazwali to specjalną operacją, a Ukraińcy to niczym nie nazwali i, i nie wypowiedzieli wojny Rosjanom, bo nie chcą brać wszystkiego na siebie. E, ogólnie należy to podsumować tak, że po drugiej wojnie światowej z punktu widzenia prawa, tak jak chcieli prawnicy, wyeliminowano wojny, niemniej jednak wojny się toczą, ale obecnie są nazywane na przykład konfliktem zbrojnym, starciami zbrojnymi, konfliktem etnicznym, czy specjalną operacją i tak dalej, i tak dalej, ale wiemy, że to są zwyczajnie wojny mniejsze lub większe, partyzanckie, pełnoskalowe. Tak to wygląda, jeśli oddamy bezmyślnie coś prawnikom, którzy tak ułożą prawo, że wszystko zgodnie z prawem będzie zgodne, ale niemożliwe do wprowadzenia. Tak samo wyeliminowali po drugiej świe- wojnie światowej z prawa wojny, ale wojny mają się dalej dobrze, niestety dalej są toczone, ale prawnie ich nie ma. Nazywają się inaczej i nie są wypowiadane. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.